No dzisiaj wynik mówi gdzieś tam sam za siebie. Przegraliśmy 2-1. Wyglądaliśmy słabiej niż w ostatnich meczach. Dużo słabiej, ale gdzieś to też biorę pod uwagę, że w sobotę graliśmy 60 minut gdzieś tam dziesiątkę i zespół kupę zdrowia zostawił w sobotę, żeby mecz zremisować i gdzieś to też po części dzisiaj było widać na boisku, bo motorycznie chłopacy gdzieś tam troszkę słabiej wyglądali, ale przede wszystkim przegrywaliśmy dzisiaj pojedynki wszystkie fizyczne. Gdzieś tam 90% tych drugich piłek nie zbieraliśmy z przodu, nie potrafiliśmy się utrzymać przy piłce, gdzieś to wszystko wracało. W defensywie też gdzieś te pojedynki przegrywaliśmy i tu gdzieś tam główny powód tego, że dzisiaj mecz przegrywamy. Gdzieś tam w 90% zespół zbiera te piłki i prowadzi grę, wyprowadza gdzieś tam groźne kontry, z dwóch strzela bramki i tak się mecz zakończy. Tutaj jeszcze w końcówce staramy się odrobić straty, ale tylko stać nas było dzisiaj na jedną bramkę. No szkoda tej sytuacji też na początku meczu, gdzie Kamil Dados miał z 16 metrów praktycznie uderzyć do pustej bramki. Wygrywalibyśmy 1-0 i troszkę inaczej byśmy się ustawili do tego spotkania. No, tutaj na pewno braki kadrowe też gdzieś tam dają o sobie znać, bo nie ma Patryka Jasiaka, Jędrek Kononowicz też gdzieś tam ma uraz. <laughs> Dzisiaj Dawid Czarnecki zszedł pod koniec spotkania z boiska, także gdzieś tutaj te luki kadrowe są i jest ciężko, nawet gdzieś tam nie można w czasie meczu porobić roszad za bardzo w formacjach ofensywnych, bo nie ma nikogo na ławce i tutaj też jest jakiś mały z tym problem. No musimy się przez te 2 dni gdzieś tam zregenerować, odbudować i mówię, to my zawsze gramy <laughs> lepiej na wyjeździe, nie wiem czemu, tak po prostu jest, że na wyjeździe lepiej gramy, tutaj u siebie gdzieś tam może mała presja jest i zawodnicy nie potrafią gdzieś tam wykrzesać tych 100% możliwości na boisku, ale nie załamujemy się, przegraliśmy, taki jest sport, dzisiaj przegrywamy, jedziemy w sobotę po 3 punkty wygrać i <laughs> nic się nie stało, no taka jest piłka, raz się wygrywa, dzisiaj zagraliśmy słabsze spotkanie, mam nadzieję, że w sobotę gdzieś tam chłopacy potrafią się odbudować i przywieziemy 3 punkty z Kurowa. Czyli Celuloza tutaj przede wszystkim fizycznie fajnie wyglądała, bo mówię, te pojedynki większość z nami wygrywała i tutaj dlatego prowadziła grę. To, co my gdzieś tam próbowaliśmy utrzymać się przy piłce, te wszystkie pojedynki były przez nas przegrywane i Celuloza gdzieś tam w tym momencie prowadziła grę. No, fizyczny zespół, mówię, już w drugiej połowie już my się otworzyliśmy, to też mieli parę sytuacji. No na pewno gdzieś tam skutecznie, bo mieli dwie sytuacje bądź trzy i dwie skończyli. No i trzeba im pogratulować, tak? My się patrzymy na siebie, jedziemy <laughs> w sobotę do Kurowa i tam trzeba zdobyć 3 punkty.